Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu Telewizji Przemysłowej Giełda Poznań. Przed Państwem oczywiście mówi doktor Fryderyk. Drodzy Państwo, cieszę się, że jest tak wielkie odebranie tego, o czym my chcemy dla Państwa tutaj wyjaśnić takie sugestie i plany dotyczące yy, najbliższych rozwojów właśnie kolejnych faz demokracji i oczywiście demokracji. Jednocześnie dziękuję oczywiście, drodzy Państwo, za to, że jesteście cały czas i tak naprawdę, drodzy Państwo, chodzi mi o to, że cały czas tak naprawdę analizujecie bieżące sprawy dotyczące właśnie już nie tylko, drodzy Państwo, demokracji, ale też życia, drodzy Państwo, na bazach wolności, drodzy Państwo, które są nie tylko, drodzy Państwo, właśnie już rzeczowe, nie tylko empiryczne, ale też, drodzy Państwo, oczywiście inne. I o tym mówimy, drodzy Państwo, właśnie. O tym cały czas właśnie, drodzy Państwo, cieszę się, że możemy właśnie, drodzy Państwo, nie dość, że nadmieniać, no to tak naprawdę, drodzy Państwo, wyznaczać pewien, drodzy Państwo, dodatkowy oczywiście kierunek. A te dodatkowe kierunki też są oczywiście ważne, drodzy Państwo. No i tutaj, drodzy Państwo, właśnie wektory, wymiary, płaszczyzny, drodzy Państwo, i też, drodzy Państwo, właśnie tak naprawdę te yy, wymiary i wektory wertykalne. Wymiary wertykalne i wektory wertykalne tutaj akurat ma to znaczenie, a szczególnie, drodzy Państwo, dobrze poradziła sobie z tym właśnie, drodzy Państwo, Francja. Zatem należy zwrócić uwagę na to, że tutaj akurat ten dobór społeczeństwa nie jest, drodzy Państwo, przypadkowy. I tutaj akurat mówiąc o przypadkowości, mam na myśli już nie tylko oczywiście ludzi pierwotnych, nie tylko oczywiście ludzi, którzy tak naprawdę, drodzy Państwo, z marginesu społeczeństwa gdzieś są do ożywienia na przykład na społeczeństwie albo do wykorzystania aktywnego, drodzy Państwo, na społeczeństwie. I już nie tylko mówię o tym, drodzy Państwo, że społeczeństwo to jest właśnie kwestia dominująca na naukach społecznych, dlatego że, drodzy Państwo, rozrastanie się wielkich miast i, drodzy Państwo, jeszcze do tego te wszystkie, drodzy Państwo, wektory, no tutaj używam tego słowa, drodzy Państwo, w znaczeniu tym y, oczywiście szerszym, y, przynosi większe wyniki, drodzy Państwo, więc powiedzmy teraz o wynikach. Wyniki tutaj, wielkie wyniki ma na Polsce Warszawa, drodzy Państwo. Ale na Niemczech Berlin nie jest największym miastem, drodzy Państwo, więc warto jest zwrócić na to uwagę. Niemcy są państwem technologicznym, Polska jest państwem demokratycznym, drodzy Państwo, i nie tylko, tych demokracji jest więcej, ale, drodzy Państwo, gdyby w Polsce był taki Berlin, tak, no to, drodzy Państwo, odniesienia byłyby o wiele szersze, o wiele większe i o wiele bardziej rozbudowane i dzięki temu też, między, bądź co bądź, drodzy Państwo, między innymi oczywiście o wiele bardziej złożone, drodzy Państwo. Ja chcę, drodzy Państwo, wyjaśnić pewną bardzo ważną, niekompatybilną kwestię, która dotyczy Europy, drodzy Państwo. Więc tutaj akurat technologie, które są tak naprawdę yy, cały czas yy, w rękach, drodzy Państwo, yy, już nie tylko uniwersyteckich, nie tylko w, w rękach instytutów naukowych, ale też w rękach osób, które się tymi technologiami zajmują. To nie jest nic takiego nadzwyczajnego, ale należy, drodzy Państwo, tego po prostu, że tak powiem, pilnować. I drodzy Państwo, już nie tylko technologie, ale też właśnie te wyrazy yy, i, i, i też te, drodzy Państwo, ewolucje polityki międzynarodowej i też, drodzy Państwo, w dalszym ciągu oczywiście podróże, i też, drodzy Państwo, te właśnie wyrazy, drodzy Państwo, leksykalne nauk społecznych. Znowu jest ta y, dominująca koniunktura, drodzy Państwo. Więc wyrazy leksykalne nauk społecznych wywodzą się właśnie z nauk empirycznych. One się różnią trochę, drodzy Państwo, od y, y, życia, y, drodzy Państwo, industrialnego, czyli życia na etacie. Oczywiście tam są, jest ten empiryzm, tam są te szkoły empiryczne, one są bardzo mocne i bardzo silnie i bardzo mocno zaakcentowane, ale, drodzy Państwo, jeszcze te wyrazy empiryczne są na postindustrializmie, który już w Polsce jest, drodzy Państwo, i na wolności właśnie, drodzy Państwo, przemysłowej, na której wolności oczywiście przemysłowej jest też wolny rynek, drodzy Państwo. Więc tych wolnych rynków może być i jest więcej.
I teraz czym to się różni, drodzy Państwo? Ktoś może powiedzieć, że tam jest potrzebna, drodzy Państwo, socjologia. Ktoś może powiedzieć, że tam jest potrzebne, drodzy Państwo, wojsko, ale ktoś starszy też może powiedzieć, że tam jest potrzebne, drodzy Państwo, niewolnictwo. Ale ktoś jeszcze może powiedzieć, że tam jest potrzebna, drodzy Państwo, polityka. Oczywiście. Poza niewolnictwem oczywiście, tam to wszystko jest, drodzy Państwo. Ale należy to, drodzy Państwo, tak naprawdę zmontować, zbudować, wykreować. Należy to, drodzy Państwo, tak naprawdę wstawić, drodzy Państwo, na rynek. Rynek oprócz tego, że ma mecha- swoje mechanizmy, tak, niewidzialna ręka rynku, wolny rynek, yy, rynkowe wolności, drodzy Państwo, jeszcze, drodzy Państwo, ma takie coś jak mechanizmy, drodzy Państwo, bankowe. Już nie tylko mechanizmy ekonomiczne, ale też, drodzy Państwo, mechanizmy bankowe, tak? Więc mechanizmy bankowe są najważniejsze. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My bardzo często o tym mówimy, dlatego że to jest, drodzy Państwo, pewnego rodzaju przesłanie Europy. I jest dominacja Europy i są przesłania Europy, drodzy Państwo. Na Europie jest wiele kultur. Europa nie jest kosmopolityczna, ale jest otwarta, ale Europa jest dominująca, drodzy Państwo. I dzięki tej dominacji możemy sobie pozwolić, drodzy Państwo, na więcej niż inni. Dzięki tej dominacji jesteśmy lepsi niż inni. Dlatego czasami wydaje się, drodzy Państwo, że umożliwianie właśnie dostępności do sfer, drodzy Państwo, dyskusji publicznych, nie naukowych, ale publicznych, drodzy Państwo, jest, drodzy Państwo, wyrazem wolności, ale nie jest, drodzy Państwo, wyrazem wolności, ze względu na to, jakie przynosi wyniki właśnie już samo to udostępnianie, już kwestia tak naprawdę tej dyskusji publicznej ma, ma różne, drodzy Państwo, właśnie charaktery i ten konsensus, że tak powiem, jest o wiele inny od konsensusu mieszkańców wielkich miast, od konsensusu przedsiębiorców, od konsensusu, drodzy Państwo, yy, kreatorów mody, od konsensusu, drodzy Państwo, yy, tak samo menadżerów, od konsensusu, tak samo, drodzy Państwo, yy, też osób, które zajmują się montowaniem yy, maszyn i urządzeń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze, drodzy Państwo, warto jest mówić o tym, że należy cały czas oczywiście patrzeć i równać W górę, jak to się mówi, drodzy Państwo. Więc akurat tutaj przykład Francji jest najlepszym, drodzy Państwo, przykładem. No jak ma się Francja do Ameryki, drodzy Państwo? To o tym już oczywiście bardzo często mówimy, dlatego że Ameryka jest imperium, więc tam jest polityka imperialna. Na Francji jest polityka, na której jest wolność oczywiście. Ja, ja lubię wojsko, ja kocham wojsko, więc ja mogę powiedzieć, że wojsko jest w każdym państwie i to jest prawda. We Francji jest wojsko. Drodzy Państwo, w Polsce jest demokracja, jest wolność, też jest wojsko, drodzy Państwo. Warto jest o tym mówić, ale y, akurat historia Polski, a historia Francji różnią się, jeżeli chodzi o te właśnie aspekty wynikające z bycia państwami lub państwem oczywiście technologicznym, drodzy Państwo. A państwa technologiczne stawiają właśnie technologię, drodzy Państwo, na pierwszym miejscu. Oczywiście stawiają człowieka na pierwszym miejscu, więc człowiek jest ważniejszy od systemu. To jest, często tak się relatywizuje trochę właśnie Europę, a Chiny, drodzy Państwo, tak? Więc Europę, a na przykład no tutaj akurat tą daleką Azję, gdzie w Europie, drodzy Państwo, człowiek jest ważniejszy od systemu, a w tych państwach właśnie Dalekiego Wschodu system jest ważniejszy od człowieka, drodzy Państwo. System stawia się na pierwszym miejscu, ale też te relatywizowanie jest właśnie tutaj akurat leksykalne, ale też jest podręcznikowe, drodzy Państwo. Ja specjalnie daję taki przykład ze względu na, drodzy Państwo, właśnie możliwość zaopatrzenia się i inwestowania tak naprawdę w siebie, drodzy Państwo. I tutaj inwestowanie w siebie odgrywa, drodzy Państwo, znaczącą rolę. Każdy o tym oczywiście wie i, drodzy Państwo, warto jest to robić. Warto jest yy, tak naprawdę mieć, drodzy Państwo, tak, wolny zawód i warto też tak naprawdę jest też mieć ten fach w rękach, dlatego że ludzie mają potrzeby, drodzy Państwo. I tutaj akurat kierując się, yy, drodzy Państwo, aspiracjami yy, społecznymi na rynku, drodzy Państwo, zyskujemy o wiele, wiele, wiele więcej. Przypominam również oczywiście, drodzy Państwo, o promocji i reklamach. Ale, drodzy Państwo, oprócz promocji i reklam, no przyznaję szczerze, że ja bardzo lubię reklamy i promocje, jeszcze bardzo ważne są, drodzy Państwo, właśnie mechanizmy występujące na danych miastach, drodzy Państwo. Inne mechanizmy są na średnich miastach, inne mechanizmy są na wielkich miastach, inne mechanizmy są na wielkich miastach wojewódzkich, inne mechanizmy są na wielkich miastach większych niż wojewódzkich, na przykład, tak jak mówię, Warszawa i na przykład, drodzy Państwo, Deutschland, Berlin, drodzy Państwo.
Więc Berlin jest miastem takim, drodzy Państwo, które jest wyeksponowane, ale ze względu na życie osób, które mieszkają, drodzy Państwo, w Niemczech, Berlin ma funkcję właśnie stolicy właśnie na polityce, drodzy Państwo, właśnie światowej, drodzy Państwo. No tutaj pewnego rodzaju niuanse, które prowadzi Polska, pewnego rodzaju niuanse, które prowadzi nie, prowadzą Niemcy, pewnego rodzaju niuanse, które prowadzi Francja, no są dominujące, ale też różnią się od siebie. Ale gdy podam y, jako przykład pewnego rodzaju niuanse, które prowadzi, prowadzą Węgry, już od razu widzimy, że Węgry tak naprawdę stawiają na turystykę, a w Polsce ta turystyka jest tak naprawdę jednym z ważnych elementów, drodzy Państwo. Tutaj akurat Budapeszt, drodzy Państwo, jest takim miastem, które tak naprawdę wyprzedza te Węgry, drodzy Państwo. No, w Polsce powiedziałbym, że takim miastem jest Łódź. Ja bardzo lubię Łódź. Wszyscy ci z Państwa, którzy właśnie analizują nasze odcinki, powiedzą, że często jest to nawiązanie właśnie do, drodzy Państwo, nauk łódzkich, ale ja twierdzę, że Łódź jest dalej do przodu, tak, jeżeli chodzi o rozrastanie się i nie tylko już w tym przypadku, tak, wielkich miast, jest dalej już wysunięta do przodu. No Łódź, a Berlin, no w Łodzi żyje się bardzo wygodnie, ale to jest cały czas, drodzy Państwo, najważniejsza sfera, ale można jeszcze to wszystko, drodzy Państwo, zrobić o wiele, wiele, wiele lepiej. To musi być jeszcze bardziej, drodzy Państwo, rozbudowane. I jeszcze powiem szczerze, że, drodzy Państwo, tutaj akurat miasta turystyczne, które są na północy Polski, a na przykład miasta turystyczne, które są na północy Niemiec, warto jest mówić o tych miastach właśnie turystycznych, które są na północy Polski. Karpacz, drodzy Państwo, Zakopane, drodzy Państwo, tak. Tam przyjeżdża wielu, wiele, wielu gości z zagranicy, drodzy Państwo. Więc ta, drodzy Państwo, propedeutyka, drodzy Państwo, może okazać się ze względu na walory państw właśnie technologicznych niekompatybilna, dlatego że ona będzie niewypromowana za granicą, drodzy Państwo. Wiele państw tak mówi, wiele państw jest otwartych i Polska też należy do takich państw, ale jeszcze wiele, drodzy Państwo, rozbudowujemy, drodzy Państwo, dzisiaj.
To, o czym ja, drodzy Państwo, do czego ja nawiązuję, zawsze jest tym, co już jest osiągnięte, ale też rozbudowujemy to w charakterze, drodzy Państwo, właśnie już nie tylko cywilizacyjnym. Więc tutaj akurat cywilizowanie, drodzy Państwo, i cywilizacja i tożsamość Azji ma charakter, drodzy Państwo, tak naprawdę strategiczny, ale też nie tylko strategiczny i to jest, drodzy Państwo, oczywiście wyraz pewnego rodzaju polityki, drodzy Państwo, światowej skierowanej tak naprawdę na zapewnienie bezpieczeństwa właśnie osobom mieszkającym w miastach i w państwach, w państwach i w miastach europejskich, drodzy Państwo, i w państwach i w miastach amerykańskich, drodzy Państwo. Więc nie bez powodu powiedziane jest tutaj o technologii i o, drodzy Państwo, tutaj akurat y, działaniach na wyrazach y, społecznych i też o naukach społecznych będących naukami już nie tylko politycznymi, drodzy Państwo. Więc tutaj należy, należy rozróżnić technologię, no politykę wszędzie, więc i politykę, od, drodzy Państwo, właśnie klarowanej polityki, drodzy Państwo. A ta polityka, drodzy Państwo, jest tak naprawdę już nie tylko właśnie tą dominacją, drodzy Państwo, rozmów i dyskusji międzynarodowych, albo na przykład o charakterze, drodzy Państwo, właśnie gospodarczo, często naukowym, ale polityka jest wyrazem już, drodzy Państwo, ważniejszego rodzaju działań, drodzy Państwo, yy, na przykład światowych. I tutaj działania światowe i działania globalne, często tutaj mówię o Iraku, to, to, to słychać bardzo wyraźnie, yy, są tak naprawdę tymi działaniami globalnymi już, drodzy Państwo, cywilizacyjnymi, ale ja nazwałbym to działaniami, drodzy Państwo, właśnie gospodarczymi. No i czy to jest kontrowersyjne, drodzy Państwo? To nie gra roli, drodzy Państwo, dlatego że tutaj akurat, szczerze powiedziawszy, no ja odwołuję się do historii Polski, do historii wojennej Polski, ale już nie tylko to, drodzy Państwo. To, że tam mieszkają, drodzy Państwo, ludzie, to jest prawda i to jest oczywiste, ale drodzy Państwo, wyrazy gospodarcze są korzystnie usytuowane na Polsce. I to jest ważne, drodzy Państwo, dlatego że jeżeli będziemy mówili wtedy o tych relacjach, tak, relatywizowanych, o relacjach, drodzy Państwo, już takich związanych z takim podbojem konsumpcji, drodzy Państwo. Więc tutaj z tą konsumpcją, drodzy Państwo, charakterystyczną dla państw rozwijających się, wtedy te państwa trzeciego świata, drodzy Państwo, będą tak naprawdę miały niewspółmierne wyniki, drodzy Państwo, wojskowe. Tak czy nie? Tak, oczywiście, drodzy Państwo. A nas interesują korzyści gospodarcze. Więc każda osoba, każdy człowiek tak naprawdę podwyższy ten dobrobyt ze względu na, drodzy Państwo, prowadzoną politykę i kulturę, drodzy Państwo, która również jest bądź co bądź kreowana, nie tylko wychowanie oczywiście, ale też właśnie, drodzy Państwo, kreowana kultura i też kreowane, drodzy Państwo, wzajemności, drodzy Państwo, społeczne. Więc tutaj wszystkie teorie tak naprawdę, drodzy Państwo, zdają, drodzy Państwo, egzaminy. No i na koniec jeszcze powiem, drodzy Państwo, o czymś takim ważnym, jak właśnie, drodzy Państwo, zapewnianie dobrobytu. I proszę się nie martwić, drodzy Państwo, dlatego że to jest najłatwiejsze, drodzy Państwo. Osoby, które żyją już na, drodzy Państwo, yy, państwach tych otwartych, rozwiniętych, śmiało powiedzą, mówimy tutaj jeszcze o państwach y, stricte demokratycznych, tak? Potrafimy już to, drodzy Państwo, powiedzieć y, w sposób rzeczowy, a nie tylko w sposób oczywiście pragmatyczny. Mogą powiedzieć, że to na pewno będzie zrobione. To wszystko jest do zrobienia, drodzy Państwo, i to jest zrobione, ale korzyści zawsze są na Polsce. Telewizja Przemysłowa Giełda Poznań, dzisiaj tak to powiedziałem, drodzy Państwo, może się wydawać, że do przodu, ale ja uważam, że to jest, drodzy Państwo, yy, ważne i też, że to jest oczywiste, drodzy Państwo. Doktor Fryderyk, drodzy Państwo, przypominam o tym, drodzy Państwo, wszystkim, jak to tak naprawdę wygląda, a więc tak naprawdę, drodzy Państwo, jakie wtedy wartości są tak naprawdę, drodzy Państwo, kreowane w sposób, drodzy Państwo, eksportowy, tutaj akurat humanitarnie, gospodarczo i przede wszystkim, i ja to powinienem mówić, i mówię oczywiście na pierwszym miejscu, wojskowo. Do widzenia Państwu.